Gratulacje od Pawła Barana, drugiego szkoleniowca zespołu z Tarnowa i jednocześnie trenera szkółki popularnych Jaskółek. No, jeśli chodzi o szkolenie akurat w Tarnowie, muszę Państwu powiedzieć, że dużo ciekawego się dzieje. Mirosław Cierniak założył taki uczniowski klub sportowy Jaskółki, wybudowano mini tor i tam ma kilkunastu i małych, i większych adeptów sportu żużlowego, oczywiście na etapie mini toru, z którymi prowadzi zajęcia. No i tam pojawiły się takie znane nazwiska w światku żużlowym jak Cierniak junior i synowie też Tomasza Rempały między innymi uczęszczają na te zajęcia, więc no jakaś przyszłość jest.
No tak, dobrze, że jest ktoś, kto chce się tym zajmować. W Tarnowie minitor kilkakrotnie reaktywowano, po kilka lat pracował, później gdzieś brakło pewnej energii. Teraz kolejną osobą jest Mirek Cierniak, który chce to robić i to się chwali, że oby więcej takich sytuacji w Polsce, bo to jest przyszłość zawodników, trzeba układać od właśnie tych jakby najmniejszego wieku, od kilku lat.
Kiedyś w Toruniu właśnie to pracowano tak, był taki minitor, pamiętasz, wpisany w środku murawy tego toru jeszcze na starym stadionie.
W środku dokładnie, w murawa.
Wyścig 13 przed nami tym razem. Kolejna rezerwa taktyczna w zespole gospodarzy, to już czwarta. Chris Holder, chociaż nie spisuje się dobrze, jedzie za Karola Ząbika, a jego partnerem będzie Ryan Sullivan. Natomiast w zespole Tarnowskich Jaskółek Martin Vaculik w kasku białym oraz Janusz Kołodziej w kasku żółtym. Holder w niebieskim, a Sullivan w czerwonym. No więc to już naprawdę ostatnia szansa drużyny gospodarzy, żeby cokolwiek jeszcze w tym meczu zdziałać przeciwko Azotom Tauronowi Tarnów. No i wypalili ze startu. Vaculik bardzo dobrze, ale w kasku niebieskim. Holder też. Gdzie jest Janusz Kołodziej, gdzie jest Sullivan? Na razie Vaculik prowadzi. Będzie naciskany przez Holdera, a Janusz Kołodziej jest przed Sullivanem, a więc kto? Vaculik i w kasku niebieskim Holder. Oni jadą na czele, oni rywalizują zacięcie o pierwsze miejsce. Przebudził się Chris Holder, czy nie za późno? No ale teraz Sullivan dla odmiany jedzie na ostatniej pozycji. Jeszcze jednak do końca dwa okrążenie. To jest trzecie kółko. Jeszcze będzie walczył Sullivan z Januszem Kołodziejem. Obejrzał się teraz Kołodziej tak troszeczkę nerwowo. Gdzie jest Ryan Sullivan, bo wie, że Australijczyk nie odpuści do ostatnich metrów tego biegu. Jeszcze jedno okrążenie. Oczywiście tutaj remis jest bardzo korzystny dla tarnowskich Jaskółek, bo to praktycznie zapewni im zwycięstwo w dzisiejszym spotkaniu. No i mamy remis. Holder wreszcie obudzony, ale zdecydowanie za późno. Drugi Vaculik, trzeci Kołodziej, czwarty Sullivan. Mamy 3-3, a to oznacza, że Tarnowianie mają na koncie 44 punkty. No i jeżeli żadnych cudów nie będziemy mieli w dwóch ostatnich wyścigów, to ten mecz już Tarnowianie wygrają. 59,06 to jest czas Chrisa Holdera. Popatrzmy na przebieg tego wyścigu.
Oj, bardzo, bardzo ostry wyścig. Mamy starty. W tym momencie Vaculik walczy z Holderem, przepychają się, próbują nawzajem wypracować jak najlepszą pozycję dla siebie. Ostra walka na łokcie tutaj była. Vaculik po krawężniku szuka tej przyczepności. Holder rozpędza się po zewnętrznej. W międzyczasie Janusz Kołodziej próbuje wyprzedzić Sullivana. Zaciska go w pewnym momencie do krawężnika. Sullivan wycofuje się z tej sytuacji, ale rozpędzony Holder po zewnętrznej. No powiedziałbym nawet, że ryzykując, bardzo mocno szukał, tam bardzo niewiele miejsca było. Wciska się pod łokieć właśnie Vaculika, wręcz potrącając się, patrzył na lewą stronę, czy wszystko jest w porządku. Zawodnicy po prostu otarli się o siebie na prostej, tak mało było tam miejsca, jednak no, ta sportowa fair postawa pozwala na taką jazdę, nie doprowadza do wypadków, bo nie zawsze da się to tak dokończyć, jak to widzieliśmy.